Bardzo proszę zatrzymać spektakl. Ja mam z panem Rafałem wywiad dosłownie za 3 minuty. W czarno na białych. Rozumiem, że pan Rafał już biegnie? Dobrze, poczekam. Panie i panowie, przed państwem wokalista, aktor, pianista, jeden z najpopularniejszych artystów w Polsce, mąż najpopularniejszej polskiej aktorki, człowiek, którego twarz brzmi znajomo na polskich ekranach. Panie i panowie, przed państwem Rafał Szatan.
Dzień dobry, cześć, cześć Areczku.
Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam cię na naszą kanapę.
Sobie myślałem, że przez te słuchawki, jak miałeś nałożone, tak że będziemy gdzieś lecieć. Dziś ten, odlatujemy?
Będziemy gdzieś lecieć.
<laughs>
Nie, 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 to właśnie, to helikopter właśnie cię tutaj przywiózł, słuchaj.
A, dobra. <laughs>
Słuchaj, jesteśmy w ogóle w Teatrze Muzycznym w Łodzi podczas prób do musicalu Pretty Woman. Dosłownie 2 dni nam zostały. Jaka kondycja?
Do premiery. Wiesz co, dzisiaj po raz pierwszy sobie zobaczyłem to na widowni, tak, widziałem od początku do końca, no prawie do końca, bo tak dzisiaj, wiesz, ta poranna próba taka była, zresztą wiesz jaka, <laughs>
Że w ogóle to obejrzałeś? Tak.
że jeszcze czyszczenie, ale wiesz co, chyba taki spokój czujemy, nie?
Jest okej, nie? No tak, bo dzisiaj miałeś pierwszy dzień, kiedy przyjechał twój dubler i w końcu mogłeś sobie na spokojnie usiąść, nie?
Jak masz? No, to jest właśnie też całkiem inny odbiór, jak możemy wejść na widownię i zobaczyć, wiesz, wszystko z tej drugiej strony i tak się uspokoić, że jest czad, jest dobrze.
No. Tak. Ale to już masz to w paluszku, bo to jesteś już, nie powiem, że stary, ale młody, młody wyjadacz.
<laughs> No, wiesz.
Młody wyjadacz. A co było pierwsze w teatrze muzycznym? Co było takim twoim debiutem, jak to się mówi?
Debiutem, wiesz co, jak miałem, skończyłem, czekaj, ja miałem 18 lat. Przed 18 poszedłem na casting do High School Musical.
Gliwice.
W Gliwickim Teatrze Muzycznym i to był pierwszy mój spektakl, pierwsza w ogóle główna rola, bo ja wtedy dostałem Troya Boltona, więc w ogóle byłem w szoku, bo wiesz, ja po pierwsze byłem trochę za stary, bo casting był do 18 roku życia, czy do 17, do 18.
Czadowo. A ty ile miałeś wtedy?
Ja miałem właśnie jakoś tak, że byłem na granicy, a spektakl, no wiesz, tam było jakoś tak, że castingi, czy byłem chwilę po już 18, ale stwierdziłem, że wiesz, że pojadę po prostu na ten casting, a że tak, żeby spróbować, bo to tak naprawdę był w ogóle mój pierwszy casting do musicalu.
Okej.
Nigdy, nigdy nie startowałem w takich castingach, więc stwierdziłem, że
A co było pierwsze, teatr czy ekran?
wiesz co,
Same trudne pytania. On w ogóle już nie ogarnia, tego tyle miał, że on już nawet nie wie.
nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, nie pamiętam.
Nie pamiętasz, nie pamiętasz. A debiut na ekranie?
Chyba ekran chyba był pierwszy bardziej, tak mi się wydaje.
Okej, a jaki miałeś debiut na ekranie?
Pamiętasz, co to było pierwszego? Od przedszkola do Opola?
Nie.
Nie.
Nie, kurde, nie pamiętam.
Nie pamiętasz. Nie pamiętasz swojego debiutu.
Tego nie pamiętam. Nie pamiętam. Chwilę później, wiesz co, chwilę później też zacząłem, bo to był moment, kiedy dostałem się na studia, to zacząłem pracować, też przez chwilę śpiewałem Jaka to Melodia w tym składzie.
Musisz sobie takie rzeczy zapisywać sobie. Tak.
Ale no to wiesz, no to dużo, dużo rzeczy się dzieje, więc tak też nie pamiętam wszystkiego po kolei.
Co tu dużo gadać. Dużo się dzieje i no.
Ale to, jeżeli chodzi o teatralne, to właśnie to był mój taki pierwszy bardzo duży, wiesz, tytuł, który i w ogóle debiut właśnie na deskach teatralnych, gdzie no, trzeba było się wszystkiego nauczyć.
Mhm. Bo skoro już jesteśmy przy teatrze, no to ja mam tak właśnie High School Musical w Gliwicach, w ogóle z takich większych to jeszcze przecież Notre Dame, do którego wszedłeś trochę z biegu.
<laughs> Tak.
To był ten casting, kiedy dzwonili, bo tam już ludzie im się wykruszyli.
Trochę tak.
No to jest no, ogromna kobyła ten musical.
Tak, no tam był duży problem z jedną postacią, tak, i faktycznie dostałem telefon, żeby, wiesz, żeby przyjechać na przesłuchania, a że to jest produkcja francuska i tam w ogóle to jest tak trochę pomieszane, bo tam w produkcji tej ichniejszej jest mnóstwo w ogóle, wiesz, jest i reżyser, który jest w ogóle nie Francuzem, tylko Anglikiem, jest ten główny Cocciante, który w ogóle, wiesz, jest kompozytorem, ktoś tam jeszcze, który ma prawa do tego, ktoś tam choreograf, coś tam i wiesz, i ci wszyscy ludzie muszą się zjechać i muszą zaakceptować, dokładnie.
Mm. Mm. Tak. Zjechać, żeby cię przekastingować, zaakceptować.
I to było w ogóle, wiesz, dla mnie totalnym szokiem, bo wiesz, dostałem ten telefon od koordynatora z teatru muzycznego, że słuchaj, masz tutaj materiały, naucz się tych wszystkich piosenek i za 2 tygodnie przyjedź na casting, bo zjadą się właśnie tutaj z produkcji, to akurat będzie czas na to, żeby cię przesłuchać. Ja mówię, no dobra, no to spoko, no to wiesz, to nauczyłem się tych piosenek, ale to tak na zasadzie wiesz, jak to się uczy na casting, nie?
W ogóle jakiś hardcore.
Że dobra, no to nauczę się w miarę, wiesz, wszystko pamiętałem, po czym słuchaj, przyjechałem do Gdyni i no i dostałem od Agi informację od koordynatorki, że słuchaj, zarezerwuj sobie takie 3 dni na to, żeby być w Gdyni, że na spokojnie sobie wtedy to rozłożymy, te przesłuchania i te spotkania.
Tak, no, dzień przed, jedziesz <laughs> w pociągu.
Po czym, słuchaj, okazało się, że pierwszego dnia jak przyjechałem, no to już pierwszego dnia spotkałem się właśnie z panem Cocciante. Weszliśmy do studia, gdzie ja w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. Dostałem, wiesz, takiego od razu, wiesz, to jest takie tu, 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 jedziesz tu, wchodzisz do studia, nagrywasz.
Ja nie mogę.
I ja, słuchaj, siedziałem w studio i nagrywałem przez cały dzień, nagrywałem cały materiał do spektaklu, rozumiesz? Miałem nuty postawione na pulpicie i miałem typu po kolei, no to ten numer, ten, ten. I pan Cocciante sobie siedział, wiesz, za szybą i mi mówił, nie, to teraz to zaśpiewaj tak, to tak, to tak, to tak.
Mhm.
Tutaj, wiesz, większe emocje, tu jesteś rycerzem, wiesz, mówię, ja nie wierzę, po prostu co tu się dzieje?
Ale finalnie zostałeś zaakceptowany.
Tak, ale wiesz, to tam była totalna, totalna jazda, nie? Bo ja później od razu po tym na drugi dzień powiedziałem, wiesz, przyszli do mnie, powiedzieli, że dobrze, to jutro w takim razie robimy sceny z reżyserem, więc w takim razie jutro, wiesz, jutro na drugi dzień wstałem, Pojechałem do teatru, wiesz, i dwie próby, 8 godzin siedziałem i po prostu układałem wszystkie sceny. Trzeciego dnia musiałem zagrać praktycznie wszystko.
Ja nie mogę.
I wiesz, i po tam kilku dniach tak naprawdę prób, oni powiedzieli, że dobrze, wchodzisz na rolę. Po czym takie miałem, uff, dobra, jest okej, spoko, wszystko fajnie zaakceptowane. I podszedł do mnie Cocciante i tak, jesteś gotowy, to skup się i w takim razie to teraz ten set, bo my jesteśmy jeszcze, to zagrasz za 2 dni spektakl, nie? Ja tak, jak za 2 dni spektakl? No zagrasz, no bo umiesz wszystko. Mówię, nie. On, no zagrasz. Jest decyzja taka, że zagrasz spektakl. I słuchaj, to była taka moja premiera, wiesz, w tydzień, nie? W tydzień czasu po prostu.
Ja nie mogę. Jeszcze Notre Dame w tydzień.
<laughs> Tak.
Nie no, hit po prostu.
To był pierwszy mój taki spektakl, gdzie faktycznie, wiesz, no miałem takiego stresa, że czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem, nie? Że przyjeżdżam i po prostu tak naprawdę też nie wiedząc o tym, wiesz, zrobiłem wszystko, całą produkcję od początku do końca i po tygodniu wszedłem na scenę i zagrałem cały, cały spektakl.
Nie no, to trzeba być tobą po prostu.
<laughs>
To trzeba być tobą.
No.
A ty lubisz być sobą, ale lubisz też się wcielać w inne postacie. I teraz tutaj trochę tak nawiązuję do twojej twarzy. Twoja twarz brzmi znajomo. Drugi i ósmy odcinek należały do ciebie.
Tak.
Pamiętasz, co tam śpiewałeś?
Drugi pamiętam, że to była kobieta, pierwsza moja kobieta.
Aha.
I to taka kobieta, kobieta, taka wiesz, że byłem taką kobietą trochę mężczyzną, bo
No. A kto to był? Kogo robiłeś?
nie masz tam w notatkach?
Wiesz co? Wujek Google.
<laughs> Czekaj, na pewno Sade robiłem później, a pierwsza, Boże,
Halo. No. A w ilu odcinkach w ogóle brałeś udział? To też jest takie pytanie, to jest masakra.
w ilu co? W ilu
W ilu odcinkach brałeś udział? Odcinkach.
odcinkach? Czekaj, było 10 odcinków z finałowym.
A, z finałowym.
Tak, bo w twojej twarzy jest, wiesz, w twojej twarzy...
W ilu, nie odcinkach, w ilu edycjach. Że była jedna edycja cała z tobą, jedna, tak? Okej, czyli jakby jedna edycja, okej.
Tak, bo to jest jedna edycja, w której jest 10 odcinków i wiesz, masz 10 wcieleń.
No.
Później jest tak, że przed finałem masz tą czwórkę, która z punktacji wchodzi do finału i no i 10.
Nieźle.
odcinek to jest ta jakby rozgrywka taka finałowa.
No to trochę ci pomogę. La Paloma.
Julio Iglesias, tak, Julio, Julio, tak, to musi być, wiesz, hiszpańska, Julio.
Julio Iglesias. Dobrze. Julio Iglesias, La Paloma.
<laughs> Ale to nie wygrałem wtedy. To nie było wygrane, nie, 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 ale Julio był taki, że...
Nie, dobra. Ja tam jeszcze mam takie, jeszcze mam Podsiadło. Więc ja sobie zapisałem to, co mi się najbardziej podobało. Ja sobie tak podejrzałem Podsiadło, w ogóle Podsiadło w ogóle genialny i Andrea Bocelli.
A, no to dobra, dobra. <laughs>
No to był chyba hit, nie?
A, no tak, Andreą wygrałem.
Andreą wygrałeś, nie? Tak.
Wygrałem wtedy ten odcinek, tak, to prawda.
No.
Ale to, no fajnie, to akurat, wiesz co, ja akurat trafiłem tak, że kurde, chyba w całej edycji miałem takie postaci, które naprawdę bardzo lubiłem, te postaci.
Nie. Tak, ale
Jakoś tak mi w ogóle fajnie przypasowały.
nie wiem, czy wiecie, ale bo też był Jason Derulo i nawet sam Jason Derulo wysłał ci gratulacje, po prostu był szacun.
Był. Yeah.
No i tutaj dlatego
Tak, tak. Byłem na koncercie później, słuchaj.
ci zapowiedziałem wokalista, aktor, pianista i tancerz.
<laughs>
Po tym odcinku stwierdziłem, dodaję tancerz. Po prostu, no w ogóle masakra, w ogóle.
Naprawdę? <laughs> Nie, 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 nie dodawaj.
<laughs>
<laughs>
Potem mamy jeszcze, słuchaj, mamy jeszcze z tych z ekranizacyjnych takich twoich działań, to mam jeszcze seriale M jak Miłość, Ojciec Mateusz i tak dalej.
No. Tak, teraz obecnie, słuchaj, przyjaciółki. To muszę, tak, Polsatowskie przyjaciółki jest Maciuś.
Przyjaciółki obecnie, przyjaciółki, polsatowskie przyjaciółki.
<laughs>
Jakbyś tak miał naszym widzom powiedzieć, ja wiem, ja nie będę wam zdradzać, ale to już jakby tutaj kolega powie, bo jest wprawiony.
No, pytaj.
Czym się różni takie aktorstwo sceniczne, teatralne od takiego przed kamerą?
Mhm.
Jakbyś miał powiedzieć jakąś taką różnicę? No bo to zupełnie, zupełnie inna bajka, nie?
Wiesz co, całkowicie inna bajka, ale powiem ci szczerze, że ja dużo bardziej wolę to, co tutaj robimy.
Sceniczne granie.
Tak, bo to jest tu i teraz, to jest to, co wiesz, gramy, to są emocje, które kumulujemy, wiesz, na te 3 godziny i no i tutaj jest ta pełna historia, po prostu, od początku do końca opowiadamy ją, wiesz, na tych emocjach, na tym skupieniu pełnym, a wiesz, filmowe granie to jest takie trochę, że trochę tak, na tym hamulcu ręcznym, że wchodzisz po prostu, wiesz, wchodzisz w jakieś emocje i nagle jest to przerywane, dobra, powtarzamy, nie?
Tak. Trochę na hamulcu ręcznym, nie? Trochę.
I to jest takie, fajne, to jest świetne doświadczenie przede wszystkim aktorskie też, bo wiesz, bo trzeba być cały czas trzeba utrzymywać ten sam level i wiesz, i cały czas trzeba być na tym samym poziomie emocjonalnym, aktorskim też, żeby wiesz, też tak naprawdę powtarzać, być powtarzalnym w każdym ujęciu.
Dokładnie.
Co dla mnie jest, kurde, średnie, bo ja jakoś mam tak, że właśnie przez to, że za każdym razem próbuję szukać czegoś innego, bo wiesz, jakby, wiesz jak to jest, jak nie do końca coś masz takiego ogranego, tak jak właśnie przygotowujesz spektakl, że robisz rolę i już wiesz mniej więcej, wiesz, w którym kierunku idziesz, co jak wykonujesz, jest coś przygotowane i właśnie grasz to, to już nie szukasz później, a tutaj masz coś takiego, że wiesz, w serialu czy w filmie masz tak, że wchodzisz tak naprawdę, masz jedną próbę, przegadanie szybko tekstu, ustawienie i wiesz, jest kamera, akcja i jedziesz.
Za każdym razem gdzieś tam. Tak. Nie jedziesz.
I tak naprawdę po ujęciu masz takie, kurde, mogłem to zrobić trochę inaczej, dobra, to spróbuję. I ja mam na przykład tak, że wiesz, za każdym razem mam w głowie to, że nie mogę się tego trochę przestawić, nie? Na takie właśnie granie filmowe, że nie, muszę to powtórzyć tak naprawdę, bo już tak zagrałem, wiesz, i to jest już koniec, amen, zostało zarejestrowane, jest kolejny dubel, wiesz, i musimy po prostu to zrobić tak samo.
No. Tak.
Więc szczerze powiem Ci, że ja wolę tutaj przejść na drugą stronę i wyjść na deski teatru i po prostu się skupić na te 3 godziny i mieć taką frajdę z tej całej historii. A tamto traktuję jak taką świetną przygodę. I też lubię to, ale to mi daje dużo więcej satysfakcji.
Twoja postać Edwarda to wymagająca, nie?
No jest.
Praktycznie nie schodzisz ze sceny. Masz tam też bardzo dużo tekstu.
Jest. Dużo. Powiem Ci, że chyba do tej pory z musicali, które grałem, to to jest w ogóle taki nawet bardziej spektakl, bym powiedział, muzyczny niż sam musical, bo wiadomo, musicale raczej takie klasyczne się opierały na tekstach wyśpiewywanych, nie?
Aha.
Tak trochę tak zazwyczaj jest w tych naszych, tak, <laughs> musicalach.
Ja mam tutaj nasz scenariusz, prawda? Za 2 dni praktycznie już jest premiera. Ja bym tak chciał sprawdzić stan twojego przygotowania.
Tak. Nie odpytuj mnie. <laughs>
Ja tutaj, słuchaj.
Nie odpytuj mnie wczoraj, Krzysiu, wiesz, mnie poprawiał w niektórych scenach.
Ale to wiesz, to teraz...
<laughs> Ale czekaj, czekaj, pokaż, ile tego tekstu jest. Słuchajcie, tyle.
Tak, o właśnie.
O, tyle. To jest nasze libretto.
Znaczy, ja mam też wydrukowane jednostronnie, nie?
I chciałem wam tylko jeszcze, a bo ty nie masz zaznaczonego, jakbym wam pokazał mój scenariusz, jak wygląda, to większość stron jest zakreślonych, że to są dialogi tak, moje i Vivien, więc jakby
No tak. Tak, no po prostu no macie masakrę trochę.
lekturka jest przyjemna. <laughs>
Lekturka, dokładnie, dokładnie tak. W ogóle to tak samo jak teraz aktorzy, którzy przyjechali, bo też są tacy, którzy w tym samym czasie, kiedy mamy my próby do Pretty Woman, to oni grają spektakl już gdzie indziej, już mieli teraz premierę.
No.
Więc dzisiaj na 2 dni przed premierą nawet główne role się zjechały, żeby...
Tak. I walczą.
I walczą.
I potrafią, jest super.
I walczą, walczą.
Tak, tak.
Dobrze, no proszę bardzo, proszę bardzo.
No, proszę, proszę. Ciekawy, ciekawy.
To też takie, wiesz, to też będzie takie...
Pierwszy czy drugi akt, powiedz?
Nie powiem, właśnie, i to jest właśnie to, żebyś też nie widział, gdzie ja otwieram właśnie.
Nie!
<laughs> Zamykasz oczy sobie najlepiej.
<laughs> Dobra, no, dajesz.
Jedziesz. Powiedzieć, że zarabiasz i dokończysz. Czy to jest tak, że ja czytam fragment, a ty musisz dokończyć?
Ale to są moje, tak?
To są tylko i wyłącznie twoje słowa. Ty dokończasz. Jeżeli powiesz, że poprosisz o więcej, to ja ci doczytam kolejne słowo, kolejne słowo, kolejne słowo.
A nie możesz mi kwestii wcześniej przeczytać? Co tam jest?
Nie mogę, nie mogę.
Powiedzieć, że zarabiasz?
Powiedzieć, że zarabiasz.
Ja mam taki tekst w tym spektaklu?
I teraz uwaga.
Czekaj, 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 daj mi jeszcze sekundę.
No.
Powiedzieć, że zarabiasz. Powiedzieć, że zarabiasz. Nie wiem, ty dalej, dalej.
Cofam ci jedno słowo przed.
No.
Mi powiedzieć, że zarabiasz.
Ty, nie, wychodzę.
Uwaga. 2 dni premiera.
Wychodzę. <laughs>
No i teraz już, nie, teraz już pyknie.
No, dajesz.
Dodaję ci jedno słowo sprzed jeszcze. Chcesz mi powiedzieć, że zarabiasz.
A, chcesz mi powiedzieć, że zarabiasz 100 dolców za godzinę. <laughs>
Świetnie. I nosisz buty.
I nosisz buty z piętografką.
Chyba żartujesz.
Chyba żartujesz.
Świetnie. Masz to. Jedziemy dalej.
Nasza pierwsza scena.
No dobrze.
No.
Pierwsza scena, czyli akt, czyli spektakl świetnie się zacznie.
Dobrze, scena do powtórzenia. Aha.
Jedna scena. Proszę bardzo. Nie przebierałaś.
O, to wiem.
No.
Czekaj, czekaj, tylko muszę sobie ogarnąć. Tamtego wieczoru nie przebierałaś w ofertach. Vivien, wybacz mi, że tak się wydarzyło, tak? To jest to jest ten fragment.
Dokładnie.
Wybacz mi, że tak się wydarzyło.
Jednak sama.
Jednak sama podkreślałaś, że jesteś profesjonalistką.
Dobry jest.
A, widzisz, mam to.
Dobry jest.
Tak, to jest trudna scena.
Tak. Jedziemy
No, ale to dobrze, to widzisz, to dobrze, to już wiem.
No to już widzisz, że chwyciłem dużą, <laughs> dużą część scenariusza.
Drugi akt, początek. <laughs>
Jesteśmy zaproszeni.
A, bal w operze. Jesteśmy zaproszeni na uroczysty bankiet, po którym liczę na to, że zarazem zatańczymy.
Fantastycznie.
Tak. No, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, jedziemy dalej, dobrze.
A to jest bardzo dobry, słuchaj, sposób na, wiesz, na wyuczenie się tekstu.
Na sprawdzenie, dobrze, dobrze.
Tak.
Zamów kuriera.
Julio. Zamów kuriera do Century City, FedEx do Nowego Jorku oraz DHL do Tokio. A, i Podstaw moją limuzynę. A jeszcze przynieś moją teczkę, tylko się pospiesz.
Powiedzieć nigdy nie.
Powiedzieć nigdy nie.
Dodam interpunkcję. Powiedzieć nigdy nie.
Czekaj, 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 czekaj.
No, no.
Nie, dobra, podpowiedz. Nutka wcześniej.
Żeby powiedzieć nigdy nie.
Żeby powiedzieć nigdy.
Patrz na mnie.
A, telefon, tak? Żeby powiedzieć nigdy. A, dobra, to po co dzwonisz? Żeby powiedzieć nigdy nie odbieraj, zwłaszcza kiedy mnie nie ma, rozumiesz?
Ma to, kochani, on to ma.
Ha! Dobra, można grać premierę.
Premiera Pretty Woman należy do niego.
<laughs>
Kochani, jeszcze na koniec, żeby tutaj nie przedłużać, bo za chwilę zaczynamy i musisz wracać na scenę, bo śmiało dopiero to cię zerwałem ze sceny.
Yeah. No, co ty tam masz, co ty tam masz?
U nas jest takie coś jak challenge słój. Zawsze jest słoik, każdy losuje jakieś zadania. Te zadania są robione przez cały wywiad, ale u nas nie ma ani challenge słoja, ani rekwizytów, które potrzebowałem.
No.
A nie chcę zabierać tych rekwizytów z teatru, bo potem ja dostanę.
Tak, dokładnie. Tak będzie.
Dlatego tak będzie. Dlatego pomyślałem sobie, że po prostu ja sam to zadanie wybiorę za ciebie i na koniec właśnie tego wywiadu wykonasz jedno zadanie i polega to na tym, byś dokończył złote myśli.
No. O nie.
Ja ci czytam, to są...
Ja się strasznie boję zawsze takich zadań, wiesz?
No proszę bardzo.
<laughs> Dobra, dajesz, no.
Jedyne co, to tak ustalmy, że mamy tak do 3 sekund masz na dokończenie zdania.
O Jesus, dobra, no.
Nie? No dobra. Trochę tak cię bliżej poznamy, zobaczymy, co lubisz i tak dalej.
Tak. Jeżeli odpowiem w ogóle na coś.
<laughs> Masz 3 sekundy, bym tak mówił, tak ci po łapach dać, jakaś kara, jak nie zdążysz.
No. A czekaj, pokaż, a tam masz trzy kropki. Kurde, no co za dziot.
Tak, 3 kropki. Nie mam. Nie, bo to są takie, wiesz, że to mogą nie istnieć nawet te zdania. Nie?
A, dobrze, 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 dobrze.
To nie są takie złote, to wymyśliłem ja, te złote myśli.
No. A, Proszę.
Proszę bardzo. Wschód czy zachód?
Zachód.
Po zachodzie słońca najczęściej?
Tworzę.
Co ty tworzysz po zachodzie słońca? Że muzę, że komponujesz.
Muzykę, no, uwielbiam.
No, no.
Tak, to prawda, bardzo lubię.
Gdybym miał gitarę,
To bym na niej grał. I mam gitarę, ale nie gram.
ale nie umiesz, nie?
<laughs> 4 akordy. Słuchaj, musiałem się przygotować do spektaklu. Do Rock of Ages.
Wow! Do Rock of Ages.
No, tam gram, więc coś tam potrafię.
No właśnie. Przychodzi baba do lekarza.
I co? <laughs>
No i dokończ. <laughs>
Ojej.
Przegrałeś. Dobra, masz jeden minus.
No.
Lepszy ryc niż nic, bo...
Nie, nienawidzę takich gier.
Uwaga, a teraz coś z półki muzycznej. GHDF w C-dur to?
G, H, D, F, no kurde, G septymowe.
Dobry jest.
A.
Alteracja czy modulacja?
Alteracja.
Dlaczego?
Bo tak, ładnie brzmi. <laughs> Ile można modulować, wiesz? Właśnie a propos, wiesz, modulacji, to mnóstwo modulacji jest w tak zwanym dzwonniku naszym, nie? W dzwonie było.
Tak, ojej, tam to się...
O jest, tam jest wieczna modulacja, dlatego wolę alterację.
Modulacja, czyli zmiana tonacji na wyższą, wyższą i wyższą i wyższą, to się nie kończy. Podbijanie utworów.
Never ending story.
Gdzie dwóch korzysta, tam...
No trzeci, no.
Dobrze.
Skorzysta.
Trzeci się bije.
<laughs> Nie, nie.
Lepiej wcale niż... On nie podoła.
Nie podołam temu.
Nigdy nie założę się, że...
Przegrałem. Wychodzę, wypinam mikrofon. Co? Jeszcze raz.
Nigdy nie założę się, że...
Że. Boże, mamy swoją zaćmę jakąś. Ja pierdzielę. Nie, naprawdę, przerwijmy to. <laughs> Nigdy, co?
Co było pierwsze, kura czy kurnik?
Kurnik.
Kurnik?
Nie? No tak.
No nie wiem. Jak ktoś kupił kurę najpierw? No dobra.
Ja myślę, że najpierw wybudował kurnik.
Fantastycznie. To tyle z tych głupich rzeczy na koniec, kochani. Mam nadzieję, że podobał Wam się nasz wywiad. Zaproś naszych widzów do subskrybowania i klikania. To jest takie coś.
No.
Zapraszam Was do subskrypcji kanału i kliknijcie w czarno-białe kółeczko, żeby być na bieżąco i dzwoneczek.
Zapraszam Was, kochani, do subskrypcji kanału. Musicie wcisnąć co?
Czarno-białe kółeczko i dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
<laughs> I dzwoneczek. Na bieżąco.
Dzięki Wam bardzo, że byliście z nami i na koniec mały prezent dla naszego gościa.
Dokładnie.
W teatrze jest taka tradycja, że jak tylko jest premiera, aktorzy wręczają sobie jakieś prezenty. I to jest piękna tradycja.
Tak! Właśnie muszę iść na zakupy.
To jest świetnie, ja już byłem i pomyślałem o tym wcześniej.
<laughs> Byłeś już?
Tak, ale ja mam mniejszą rolę, to się nie liczy.
Kurde, no widzisz, że nie miałem kiedy.
No, skorzystając z okazji, skoro już tu jesteśmy, a potem pewnie będzie bieganina, to ja Ci to publicznie już wręczę.
Naprawdę? Ty już tak przygotowany jesteś?
Chupa chups różowy, bo Pretty Woman to jest jedno, uwaga.
Ojej, czekaj, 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 mam.
A to jest, proszę Państwa, gumka do mazania. Możesz sobie wymazać wszystkie błędy, jakie popełniłeś do tej pory w tym spektaklu, co by kolejne spektakle były perfekcyjne.
O kurde, ale czad. Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo. Dzięki Ci za dzisiaj i powodzenia na Pretty Woman.
Ja, dzięki, Areczku, bardzo. Czad.
Trzymajcie się. Dzięki, pa!
Dzięki! <laughs>